Witam na zakładzie komputerów zepsutych. Dzisiaj nadszedł moment na drugi odcinek PCodnowa Repair School i będzie to znowu BIOS. Dlaczego? Dlatego, że wiele było dyskusji, bardzo fajnie, że były, na temat MEregionów, na temat numerów seryjnych, na temat, znaczy to szczególnie ci, co nie doglądali do końca, to też na ten temat się wypowiedzieli. Mamy do czynienia z Dellem, siódma generacja. Komputer, który już jest w tym momencie odpalony. Komputer, który trafi do nas z bardzo charakterystycznym, właśnie niecharakterystycznym objawem. Bo laptop nie uruchamiał się w ogóle, nawet nie świeciła dioda ładowania, a problemem był BIOS. Często się uznaje, że jednak BIOS nie powoduje kompletnego unieruchomienia płyty, no jednak może to powodować. Chociaż już były podejrzenia na KBC rzucone, ale mówię, pomiary nie wykazały nic nienaturalnego, oporności wszędzie ok. Także już nawet tego nie nagrywałem w całości, natomiast zróbmy sobie dzisiaj BIOS. Zaczniemy od tego, że... Bo tu jest wrzucony BIOS znowu z internetu. BIOS jest z internetu i komputer działa, natomiast tego w tym wypadku tak nie zostawię. Z kilku przyczyn. Po pierwsze, laptop jest własnością urzędu. Chciałbym, żeby jednak numery seryjne się im zgadzały, bo tu gdy w razie jakiegoś awarii, no nie wiem, może z ubezpieczonym chociażby mogą być ubezpieczeni w całości, numery seryjne muszą się zgadzać. Choć pewnie to by było do ogrania, bo serwis tak na budowie pewnie załatwiałby sprawy. <clears throat> Ale tak czy siak, chcemy to zrobić bardzo, bardzo fajnie. Chcemy, żeby klucz został, o ile tu w ogóle był w tym, ale podejrzewam, że był, chociaż nie mogę go właśnie namierzyć we wsadzie, to też ciekawe. Chcemy, żeby to było zrobione tak mega, mega pro, bo laptop jest, tak jak mówiłem kiedyś, tak jak poprzednio mówiłem, nowy. Tamten, nie wiem, czy wszyscy zwrócili uwagę na to, co to był za laptop. Tamto był, nie wiem, 12-letni Pentium, także naprawdę ten laptop będzie działał. Co też, może to nagram dzisiaj jeszcze na pulpicie. Tam BIOS, który wziąłem z internetu, miał identyczną wersję MEregionu, co ten, który był oryginalnie, bo też to sprawdziłem, ale dobra, no nie powiedziałem o tym. Może właśnie czas na kilka słów o MEregionie, co to w ogóle jest, bo to strasznie dużo mitów się narosło. Więc MEregion to jest Management Engine Interface, chyba, jakoś tak. W każdym razie jest to mikrokod, który wykonuje się w moście. Konfiguruje mostek do pracy z zarządzaniem energii i rzeczywiście złe jego ustawienie może powodować problemy z zarządzaniem energii, na przykład z wentylatorami, komputer może się wyłączać. Asus, o którym był pierwszy odcinek PCodnowa Repair School, Nie miał tych problemów. U nas był robiony później jeszcze system. O tym też nie mówiłem. I nie było żadnych problemów z tym komputerem. Mało tego, to było nagrane pewnie, nie wiem, ze dwa... Nie pamiętam, kawałek pulpitu był, to chyba będzie, nie można to sprawdzić. Ze 2 tygodnie temu czy 3 komputer nie wrócił do nas na reklamację, on działa, także tam jest wszystko naprawdę ok. Natomiast tutaj chcemy najpierw zrobić, właśnie, co najpierw chcemy zrobić? Przygotować wsad, to znaczy wrzucić czysty MEregion, który być może powód nieodpalania tego sprzętu jest właśnie w M-regionie, w uszkodzonym mikrokodzie. Dlatego czyszczę MEregion i wrzucam ten wsad oryginał z powrotem. Wtedy numery seryjne i wszystko nam odpada, nie trzeba tego robić. Bo to nie jest tak, że w każdym wsadzie tak bardzo łatwo znaleźć te numery seryjne, bo nie, w tym Dellu nie wydaje się to aż takie sympatyczne. Nie jest tak, że wpiszę sobie numer seryjny z zabudowy i mam cały blok, powiedzmy tam 10 linii, 15, 30 nawet numerów seryjnych i klucza. Tu tak wcale nie jest w tym wsadzie, a więc stękania będzie dużo. W ostateczności numery seryjne pójdą się paść. Tylko MEregion zrobimy. Co do klucza zamierzam poinformować, jeżeli by nie poszło to, poinformuję informatyka, bo tam informatyk pracuje w tym urzędzie, żeby klucz sobie z systemu wyjął i zapisał na kartce i klucz ma. Bo ja nie mam dysków. Dyski do mnie trafiły jako, nie wiem, żebym nie ukradł danych, bo to urzędowe. W każdym razie też przy takich manewrach trzeba się liczyć z jedną rzeczą, że zmieniając BIOS, jeżeli był BitLocker włączony, to klucze pójdą się paść i jak się klucza do deszyfracji nie zna, no to i tak jest po robocie, jest po danych. Z tym, że gdy się nie zna klucza, to niczyja wina to, że ja robię BIOS czy nie robię BIOSu, bo gdyby ten komputer był utropiony całkowicie, na przykład tak zrobił, że się nie da naprawić, albo no cokolwiek by się stało, gdyby nie chcieli zmiany płyty czy cokolwiek, to tak samo dane by nie były do uzyskania bez klucza BitLockera. Mam nadzieję, że lepszy kadr jest, bo jesteśmy po remoncie, znaczy po remoncie, po zmianie mebli, troszkę takim odświeżeniu serwisu. Wszystko jest fajnie. Dobra, bierzemy się za zdjęcie kostki. O, a ja nie mam końcówki na stacji, już zakładam. Zrobię to, tak, zrobię to w obudowie. Uważam, że jestem w stanie to zrobić w obudowie bezbłędnie, dlatego to robię. Jakbym uważał, że nie jestem w stanie i ktoś gdyby uważał, że nie jest w stanie, to niech tak nie robi. Niech sobie płytę wyjmie. Do czego zmierzam? Do tego, że tam tak zostawiłem rzeczywiście to po barbarzyńsku. Wiele napraw tak zrobiłem, będąc młodym adeptem sztuki. I te komputery działają wiele lat. Zwłaszcza właśnie te stare sprzęty nie były takie wrażliwe na M-regiony. Wersje M-regionów nie zmieniały się co jeden dzień produkcyjny, tylko normalnie były używane przez, powiedzmy, całą serię produkcyjną. Przynajmniej z moich obliczeń to wynika, kość zdjęta. Stację odkładam i wyłączam, żeby nie szumiała. Poprawimy sobie tutaj lód od razu, póki jest ciepło.
Także tamten Asus może nie pokazałem, jak stary on jest, także dlatego takie oburzenie. Ale fajnie, że są komentarze i fajnie, że są komentarze i dobre, i złe. Znaczy, no jak ktoś pisze, że mam, jak to? Takie kisiel w głowie. No to kisiel w głowie to fajne filmy on wrzuca na swój kanał. <laughs> Możecie sobie pooglądać.
Witam wszystkich. Uwaga! Jeszcze ci mało?
To ja nie wiem, kto tu ma kisiel w głowie. Wkładamy kostkę w programator. Najlepiej pensetą. Ale sobie poradziłem bez. I co? Włączamy OBS-a i nagrywamy z pulpitu. Dobra, i jesteśmy na moim pulpicie. Przyznam szczerze, że nagrywam to drugi raz, bo w pierwszej chwili tak motałem, że nie dało się tego przy montażu nawet oglądać. Tutaj mam analizę wrzucony oryginalny wsad. Mamy tutaj jego wersję MEregionu. A więc co musimy teraz zrobić? Wchodzimy sobie w repozytoria. To są te. 11, wersja 8. 11, 8, 92. Na końcu 4, 2, 2, 2, z tym, że jak widzicie, mamy ich tutaj całkiem sporo, a więc musimy wybrać, który to jest dla nas. Skąd to bierzemy? Consumer LP to mamy tylko tak, con, con i core. Core to są corporation, consumer to są konsumenckie, LP, czyli zostaje nam tak naprawdę tylko ten plik. Jeżeli czasami nawet tego może być więcej, to można w internecie sprawdzić, który nas interesuje najbardziej. W tym momencie to jest nasz MEregion, który nas interesuje. Zaznaczam go Ctrl A, zaraz Ctrl E i mam jego długość dzięki temu. 1F i 4 0. Sprawdzimy, czy tutaj się to odnosi do tego, z tym, że musimy najpierw wymyślić, gdzie on się zaczyna. To, gdzie on się zaczyna, zrobimy sobie w ten sposób, że weźmiemy sobie program o nazwie UEFI Tool.
Wrzucimy do niego nasz pliczek. I mamy tutaj MEregion. Zaczyna się w offsecie 1000H. Zaznaczmy sobie ten początek przesunięcie 1000 bez H, H nie wpisujemy, H znaczy to jest w heksie. Wróć, Ctrl G, przesunięcie 1000. I jesteśmy, rzeczywiście widzimy, że to jest MEregion, początek naszego MERegionu. Wybieramy sobie przesunięcie właśnie ten 1000H, to jest początek MEregionu. I teraz ten MEregion zaznaczam w całości, ale sprawdzamy też od razu sobie, jaką on ma długość. On ma długość 1F i 4 0. A więc przechodzimy sobie tu, Ctrl E, czyli zaznaczanie bloku, początek przesunięcie 1000 i długość 1F i 4 0. Zaczął nam się blok MEregionu. Możemy sobie tutaj jeszcze przelecieć, sprawdzić. I teraz daję Ctrl V. I co bardzo ważne, nie mam komunikatu o tym, że zmienił się rozmiar pliku, czyli mój MEregion jest dokładnie w tym samym rozmiarze, co być powinien. Teraz zapisuję sobie ten plik po prostu jako oryginał czysty MEregion. Napiszmy sobie tutaj tak. Oryg, brak reakcji, clear ME. Na razie go tam wrzuciłem, ja już to oczywiście jestem po robocie. No i teraz ten plik zagrać i sprawdzić, co będzie. Jeżeli to nie zagra tak, jak powinno, to bierzemy sobie identycznym sposobem, robimy ten plik, który jest z internetu i działa. O ten, bo on mi działa, na nim laptop mi odpala. I na nim czyścimy MEregion, żeby był w tej samej wersji, bo nie jest w tej samej wersji w tym momencie. Jeżeli i laptop na nim działa, jeżeli wgramy MEregion, będzie wszystko w porządku i zagrywamy ten wsad. Dobra, to mam oczyszczone, bierzemy kogoś na programator i wgrywamy wsad ten, co jest przygotowany. Z czystym regionem, natomiast wszystko oryginalne, reszta z oryginalnym BIOS regionem, powinienem powiedzieć i tak mówię. Zobaczymy, czy to odpali. Patrzcie, jak fajnie teraz tutaj mam. Mogę odsunąć mikroskop, stację zamknąć. A mimo to wszyscy wszystko widzą. Zrobimy pierwsze odpalenie na M regionie czystym.
Ten laptop niestety został odrobinę połamany zawiasem. Znaczy ten jest odkręcony, ten drugi jest połamany, to oczywiście do regeneracji. Jak to damy, żebyście też widzieli. Bateria BIOS jest wyjęta. Prawdopodobnie tak ktoś mówił w internecie, Daniel Rakowiecki chyba, że bateria BIOS musi być do pierwszego włączenia wyjęta. Zasilanie sobie damy z automatu serwisowego. On działa na nim bez problemu. 19, tylko się upewniam, ile mam włączone. Mam włączone. Pobór spoczynkowy ładny. Wciskam przycisk. I laptop jest trup. Niestety MEregion nie był tutaj problemem. A więc czas sobie zdjąć kość jeszcze raz, przygotować wsadki jeszcze raz. Idealnie byłoby pozyskać plik BIOSu z updatera ze strony Della, natomiast Dell, te nowe generacje nie są w tym takie proste, to znaczy nie da się tego pliku wypakować tak łatwo. Wrzuciłem ten wsad co wcześniej, komp teraz się resetuje już drugi raz. Pewnie za chwilę odpali. Zaraz wam wytłumaczę dlaczego, właściwie już wam wytłumaczę. Zobaczymy sobie w BIOSie, jaki numer seryjny w tym BIOSie jest z internetu. Na tej podstawie odszukamy go we wsadzie i znajdziemy miejsce, gdzie numer seryjny znajduje się w pliku BIOS. Przynajmniej mam taką nadzieję. No, jak widzimy, BIOS jest. Jakoś sobie to delikatnie teraz trzeba tutaj ustawić. Zaraz sobie numer seryjny odczytam. Co ciekawe, jedną z kości RAM wyciągnąłem. Za żadne skarby nie chciał się uruchomić tamtą kością, a bez niej się uruchamia bez problemu. Natomiast jeżeli już teraz przy restarcie kość włożę, to działa normalnie ta kość. Muszę z tym jeszcze też dojść końca, czy to jest jakaś wina BIOSu. No, podobno się z tą baterią nie uruchamia, podobno tą baterię trzeba włożyć teraz, bo potem jak się włoży, to się znowu nie chce uruchomić. Tak przynajmniej Rakowiecki kiedyś mówił, a pewnie ma rację, skoro tak mówi. Także może to po prostu jakaś wybredność płyty, że z dwoma ramami nie chce się uruchomić po nowym BIOSie. Okej, tu mamy niestety pusto, mamy tylko serwis tag. A więc ten fragment kodu po prostu, tego fragment BIOSu spróbujemy przerzucić, zobaczymy, co będzie. No nic, no z Della wybrnęliśmy w ten sposób, że jest odpalony na M-regionie prawidłowym, a to już jest ważne, żeby laptop działał rzeczywiście poprawnie. Teraz widzimy, że jest, akurat nie ma dysków twardych. Nie wiem właściwie, czy ten odcinek powinien być PCodnowa Repair School, chociaż część nagrania jest dobra, jeżeli chodzi o czyszczenie regionu, jest dobrze zrobione. I pewnie tak będzie, niejako uzupełnienie tego BIOSu z części pierwszej, chociaż no właśnie. No nie są numery seryjne wszystkie przeniesione, bo wydaje mi się, że Dell oprócz serwis taga ma numer seryjny. No nie udało się go namierzyć, nie udało się namierzyć klucza systemu. Być może tutaj klucza nie było, no nie ma naklejki z systemem, ani od spodu, ani od góry. Jeszcze raz patrzę, no nie ma. Być może był kupiony bez systemu, system może były dokupione osobno. Oczywiście dostaną o tym informację, bo to jest laptop urzędu, że ten klucza, jeżeli był, to nie ma. Trzeba sobie go przenieść z dysków twardych. No wiadomo, ten komputer wkładając dyski będzie klucz System będzie aktywny, bo był aktywowany na tamtych dyskach już raz. Natomiast po reinstalu systemu tego klucza może nie być. Ale nic, no także tym akcentem nie do końca może miłym się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę albo w dół, a w dół teraz nie ma łapek, no to <laughs> chociaż tyle. Zostawcie komentarz, jeżeli coś jest nie tego. Coś wam się nie podobało, jeśli coś wam się podobało, to też zostawcie, bo to bardzo motywuje. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć. Psst. Jeszcze sprawdziłem, czy bateria się ładuje, czy zasilacz wykrywa. No wykrywa, tylko że jest uszkodzona, znaczy no, że bateria już nie jest jakaś super, ale przynajmniej działa dobrze. Dobra, spadam, hej.